A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy.
We shall never surrender.
To overcome this premeditated invasion, the American people in their righteous might will win through to absolute victory.
Nazywam się Michał Rapacz i to jest podcast.
A ja Mateusz Malik Beczka Prochu.
Witam w kolejnym odcinku naszego podcastu. Omawiając kolejne relacje żołnierzy walczących na frontach drugiej wojny światowej, nie sposób było pominąć kwestii września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli inwazji trzeciej Rzeszy na Polskę. Opisując te wydarzenia, bardzo często omawiamy działania na poszczególnych frontach, omawiamy przyczyny szybkiego upadku Polski i na ten temat powstało już naprawdę bardzo wiele różnego rodzaju opracowań. Bardzo rzadko, a niemal w ogóle w historiografii spotykamy się z opisem tych działań ze strony niemieckich żołnierzy. Będę chciał tutaj opisać, w jaki sposób to oni widzieli kampanię wojenną w Polsce, w jaki sposób opisywali sylwetki Polaków, zarówno żołnierzy, a także ludności cywilnej. Jeśli chcesz wesprzeć naszą działalność na początku, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę, a także komentarz. To bardzo pomaga w promowaniu naszych materiałów i powoduje, że mamy szansę tworzyć ich więcej oraz bardziej regularnie. Jeśli chcesz wesprzeć naszą działalność dodatkowo, wejdź na patronite kropka pl slash beczka prochu. Do przygotowania tego opracowania skorzystałem z kilku publikacji, które co prawda nie w sposób bezpośredni opisują działania niemieckie, ale wspomnienia niemieckich żołnierzy stanowią część tychże opracowań. Jako przykład, oczywiście bibliografię możecie znaleźć w opisie, jako przykład powołam się tutaj na dwie publikacje, czyli Szymona Datnera pięćdziesiąt pięć dni Wehrmachtu w Polsce, czy Zbrodnie Wehrmachtu w Polsce wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pozostałe publikacje do znalezienia w opisie. Żeby dobrze omówić te działania, warto zacząć od samego początku. Przytoczę teraz cytat żołnierza, który opisał to, co działo się na kilka minut przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej. Co z tego wszystkiego wyniknie? Wojna? Gdy maszerowaliśmy w kierunku Górnego Śląska, witała nas ludność kwiatami i flagami. Nie z burzliwym entuzjazmem, lecz silną, można by rzec radosną determinacją. Było to wprawdzie inaczej niż w tysiąc dziewięćset czternastym roku, ale wojna ta będzie wszak inna niżeli tamta wojna światowa. Nie tylko jeśli chodzi o jej wynik, co do tego nie ma żadnej wątpliwości, ale i we wszystkim innym. Słyszę, jak ktoś mówi, to już wkrótce. Spoglądam na zegarek, jest czwarta czterdzieści trzy. Zapalam papierosa. Gdy zgaśnie, będzie wojna. Jeszcze dwie minuty i zacznie się wojna. Szczególnie denerwujące uczucie przeżyć tak świadomie, tak bezpośrednio historyczny moment o niezmierzonym zasięgu. Godzina czwarta czterdzieści pięć.
Dwa samoloty zwiadowcze przelatują granicę. Z brygady strzelców nadchodzi meldunek. Przystąpiono do ataku. Rozpoczęła się wojna. Wspomnienia żołnierzy niemieckich, zwłaszcza te publikowane jeszcze w trakcie wojny, są silnie nacechowane nazistowską ideologią. Autorzy tychże wspomnień w przyszłości, czyli gdy druga wojna światowa się skończyła, często pomijają kwestię ideologii, uważania rasy niemieckiej za wyższą, głoszenia chęci stworzenia przestrzeni życiowej i tym podobnych. Jednakże da się odnaleźć wspomnienia, które zostały zapisane we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i w nich możemy odszukać takie stwierdzenia. Przytoczę tutaj kilka fragmentów, począwszy od jednego z najważniejszych ludzi w naczelnym dowództwie Wehrmachtu. Wilhelm Keitel w swoim dzienniku zapisał: Życie ludzkie na terenach okupowanych jest nic nie warte. Podoficer z dwieście siedemnastego Pułku Piechoty opisywał w raporcie warunki życia w miejscowości Dolna. Mieliśmy tu okazję zobaczyć, jak mieszkają Polacy. Aż trudno sobie wyobrazić, w jakim brudzie dobrze się czują. Polak nie wie, czym jest kultura mieszkaniowa, jakiej wymaga najuboższy Niemiec. W kolejnych wspomnieniach żołnierza z osiemnastego Korpusu Armijnego możemy przeczytać. Komarno było całkiem sporym miastem. Nie mogło się jednak wyprzeć swego polskiego charakteru, o którym świadczyły brudne ulice, Żydzi i tym podobne. Jeden z żołnierzy opisał w swoich wspomnieniach okolice Torunia, cytując: Po kilku godzinach wyłania się przed nami niczym Fata Morgana biała sylwetka miasta, stawiska. Człowiekowi przypominają się relacje z podróży do krajów Orientu. Bruk z polnych kamieni, brudne, niskie lepianki bez progu i sieni, często z dziurami zamiast otworów okiennych. Przed swoimi domostwami siedzą niechlujne postacie w łachmanach. W celu udaremnienia szpiegostwa, sabotażu i napadów ludność została zamknięta we wspaniałym barokowym kościele. Kontrolując posterunki, wszedłem do środka. W zapuszczonym wnętrzu zastałem targujących się wrogo usposobionych Żydów. Przed ołtarzem klęczała jakaś Polka. Nagle nad całym tym jarmarkiem rozlegała się muzyka organowa. Były to jednak melodie luterańskie. Wspiąłem się na emporę organową po zdewastowanych i brudnych schodach. Przy organach zastałem dwóch żołnierzy, którym rozkazałem zaraz opuścić kościół, żeby nie oblazło ich robactwo z tych brudasów na dole. Gdy znów stanąłem w nawie, majestatycznie i triumfalnie rozbrzmiały Deutschlandlied i Horst Wessel-Lied. Jeszcze nigdy nie czułem się do tego stopnia panem i nie byłem tak dumny z niemieckich żołnierzy jak w tej chwili. Podoficer Udo pisał w liście do swoich rodziców. Jak okiem sięgnąć, widać było tylko piece, wokół których stały kiedyś domy. Po wsiach pozostał tylko jeden albo dwa domy. Nie ma czego żałować. Wręcz przeciwnie. Dobrze się stało, że te siedliska pluskiew zniknęły z powierzchni ziemi. Znaczącym elementem prowadzenia kampanii wojennej w Polsce, jeśli chodzi o Niemców, było aresztowanie, złe traktowanie, a także często bezpodstawne rozstrzeliwanie jeńców wojennych. Przewijają się oni także we wspomnieniach. Jeden z żołnierzy drugiego batalionu jedenastego Pułku Pancernego pisał: Schwytani partyzanci przywiązani do samochodu.
Te podburzone i okropnie wyglądające kreatury wczoraj wieczorem strzelały do niemieckich żołnierzy. Willibald pisał: w gęstwinie ukryły się tysiące polskich żołnierzy i terrorystów, by poprzez skrytobójstwa kontynuować beznadziejną walkę. Polaków jednak nie widać. Są równie tchórzliwi co okrutni. W wielu wspomnieniach można znaleźć charakterystyczny dla Niemiec z tamtego okresu antysemityzm. Dowódca plutonu trzydziestego pierwszego Pułku Artylerii pisał: z zaciekawieniem przyglądaliśmy się wielu sztywnym z brudożydom. Inny żołnierz zanotował: w Birczy dotarło do nas, dlaczego konieczne jest radykalne rozwiązanie kwestii żydowskiej. Można tam było zobaczyć, w jakich warunkach gnieżdżą się te bestie w ludzkiej postaci. Brodaci, ubrani w łachmany z twarzami wykrzywionymi diabelskim grymasem, zrobili na nas wstrętne wrażenie. Każdy, kto nie był przedtem radykalnym antysemitą, musiał stać się nim tutaj. Oprócz głoszenia teorii charakterystycznych dla Niemiec w tamtym okresie, niemieccy korespondenci wojenni Kurt Frohwein i Wilfred von Aven opisali w swoim opracowaniu bitność polskiego żołnierza. Cytując: to był pierwszy polski żołnierz, którego ujrzały moje oczy. Na progu granicznej zagrody leżał we krwi z ziemistą twarzą, skurczony z bólu, kolana przy piersiach. Z jego zaciśniętych warg wyrywał się ledwo dosłyszalny szept. Wody. Napojony skonał z uśmiechem. Spoczywa teraz na miejscu, na którym padł, pod prostym drewnianym krzyżem, ozdobiony jedynie polskim hełmem i napisem dziesięciu polskich żołnierzy. Ten polski piechur zginął jak prawdziwy żołnierz. Bronił nakazanego stanowiska do końca. Jego ładownice były puste, a w magazynku karabinu znajdowały się tylko dwa naboje w chwili, gdy trafił go śmiertelny strzał. Drużyna, którą tworzyli, zajmowała stanowisko w zagrodzie o kilkaset metrów od granicy. Tu dziesięciu ludzi z jednym ręcznym karabinem maszynowym i dziesięcioma karabinami oczekiwało niemieckiego natarcia. Nie mieli za sobą innych silniejszych oddziałów. Wojska polskie koncentrowały się o kilkadziesiąt kilometrów w głąb. By spełnić swe zadanie Straży Granic Rzeczypospolitej, zasygnalizować ich przekroczenie przez wroga, musieli decydować się na śmierć lub niewolę, albo gwałtowny odwrót po kilku strzałach. Odwrót tak podobny w oczach nieprzyjaciela do ucieczki. Żołnierze ci rozumieli swój los, który musiał się spełnić w chwili, gdy armia niemiecka poważnymi siłami przekroczy granicę. Wiedzieli, że opór ich może zatrzymać nieprzyjaciela tylko przez kilka godzin najwyżej, a może nawet minut. Jasnym było dla nich, że potem przewaga sił nieprzyjacielskich ich zmiażdży. Tych dziesięciu nie myślało jednak o odwrocie. Nie przyszło im do głowy wsiąść na stojące w pogotowiu na tyłach zagrody rowery. Zostali w zagrodzie, trwając w pogotowiu. A gdy o mglistym świcie dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku świsnęła od strony niemieckiej pierwsza kula, złożyli się ze swych karabinów, odpowiadając strzałem na strzał. Monotonnie terkotał karabin maszynowy i każdy pełnił swą służbę tak, jak na musztrze w koszarach. Ani jeden z nich nie opuścił żywy zagrody na granicy, powierzonej ich straży.
Takim był żołnierz polski, wytrwały i rozjuszony, a jednocześnie skromny i niewymagający pod względem zaopatrzenia, gdziekolwiek spotkaliśmy go, choćby w najmniejszej jednostce. Czy to były grupy rozbitków, które w rozległych lasach i błotach trzymały się jeszcze całymi dniami bez żywności i uzupełnienia amunicji, odcięte od swoich pułków bez jednolitego dowództwa, które przyprawiały nas często o ciężkie straty, napadały na kolumny zaopatrzeniowe i jeszcze długo niepokoiły obszar leżący za naszym frontem. Czy to były oddziały kawalerii polskiej, przebijające się często z odwagą szaleńczą po otoczeniu ich, czy to byli prości piechurzy, którzy okopawszy się przed jakąś wsią, bronili stanowiska, aż każdy z kolei rażony kulą w swym wnęku strzeleckim kończył walkę wraz z życiem. W wielu wspomnieniach żołnierzy niemieckich z tamtego okresu opisują często miejsca, w których walczyli, w których oddziałach, z jakimi konkretnie żołnierzami, na jakim terytorium i jakie te działania przyniosły skutki. Przywołam tutaj kilka ciekawszych wspomnień z tamtego okresu. Jeden z żołnierzy, który był członkiem piechoty na odcinku Wytrych pierwszego września napisał: Gęsta mgła kładzie się we wczesnych godzinach porannych nad krajobrazem. Mała wskazówka zegara przekroczyła cyfrę cztery. Zbliża się chwila ataku. Przed nami w dolinie płynie Kamionka, mała rzeka, która tutaj na wschodzie Pomorza stanowi granicę niemiecko-polską. Po tej stronie rzeki biegnie wielki trakt kolejowy kolei wschodniej z Berlina do Królewca, po którym teraz, tak nie wydaje nam się, jedzie w stronę nieprzyjaciela przez obłoki mgły pociąg pancerny, ogromny w swej sylwetce, upiornie powiększony. We wioskach entuzjastyczne przyjęcie przez wyglądającą na znękaną ludność niemiecką na drodze marszu poruszające się w przeciwnym kierunku kolumny uchodźców, które najpierw uciekłszy przed nami, teraz znowu wracają, bo nasz marsz je wyprzedził, zaś z przodu toczą się już walki. Inny żołnierz zapisał: Krótką przerwę w walkach kompania wykorzystuje, by coś zjeść. Kuchnia polowa zostaje podciągnięta aż do Doliny Mławki. Z każdej drużyny jeden do dwóch ludzi przynosi w menażkach jedzenie aż na pierwszą linię. Pojedynczy, znajdujący się całkiem z przodu koledzy muszą jednak obyć się bez niego, bo Polacy znów intensywnie przeprowadzają uderzenia ogniowe. Bardzo ciekawe z perspektywy badań historycznych są działania, które miały miejsce w Wolnym Mieście Gdańsku. Atak na pocztę Anton Winter wspomina. Rozpocząłem wojnę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako żołnierz trzeciego plutonu trzynastej kompanii S S Heimwehr Danzig. Jednostka została przerzucona do Biskupiej Górki. Dowódcą kompanii był S S Hauptsturmführer Schulz, zaś dowódcą trzeciego plutonu S S Untersturmführer Walter. Nasz trzeci pluton posiadał armaty na kołach metalowych do ciągu konnego, jednak nasza jednostka nie, nie posiadała w ogóle koni.
Dlatego transportowaliśmy armaty na zarekwirowanych pojazdach cywilnych. Moja armata była transportowana na ciężarówce z fabryki margaryny. Na stanowiska bojowe armaty były podtaczane przez obsługę. Wczesnym rankiem pierwszego września obudziła nas kanonada. Rozpoczął się atak na Westerplatte. Przysłuchiwaliśmy się odgłosom walki do czasu, aż nasz dowódca dał sygnał do akcji. Załadowaliśmy naszą armatę na ciężarówkę i ruszyliśmy do budynku Poczty Polskiej, w pobliżu którego zajęliśmy otwarte stanowisko ogniowe. Nasze stanowisko znajdowało się tylko sześćdziesiąt metrów od budynku. Pod osłoną samochodu pancernego podjęliśmy kolejny nieskuteczny atak na budynek Poczty Polskiej. Ponieśliśmy dalsze straty. Po ataku samochód pancerny odniósł uszkodzenia. Polscy obrońcy bronili budynku z niezwykłą odwagą, wierząc, że zostaną odbici przez polską kawalerię, która była oczekiwana w Berlinie za siedem dni. Po południu pod osłoną silnego ognia udało się wlać benzynę do piwnic na parter i podpalić gmach. Wycofaliśmy naszą armatę do hali targowej wzdłuż szpaleru ludzi stojących na ulicach. Wieczorem generał Eberhardt dokonał przeglądu naszej kompanii, pragnąc podziękować nam za dzielną postawę w akcji przeciwko Poczcie Polskiej. Następnego dnia nasza kompania została użyta w działaniach bojowych przeciwko Westerplatte. Inny żołnierz opisał działania w Gdańsku. Umieszczona w bocznym skrzydle Poczty Polskiej stacja ratunkowa drugiego rewiru policyjnego, na próbę wypadu odpowiadają Polacy silnym ogniem karabinów maszynowych. Granaty ręczne wybuchają z wielkim hukiem. Opatrujemy pierwszych rannych, mimo że stacja ratunkowa leżała pod obstrzałem. Gdy jakakolwiek służba sanitarna z powodu gwałtownego ognia staje się niemożliwą, zwinęliśmy stację ratunkową i przebiliśmy się przez podwórze do rowu staromiejskiego, aby tam rozwinąć stację dyspozycyjną. O godzinie dziewiątej minut czterdzieści żądają naszej pomocy sanitarnej szturmujący polską pocztę. Do zwalczania oporu polskiego trzeba było zaangażować ciężką broń, działa i czołgi. Około godziny osiemnastej po trzynastu i pół godzinach oporu zostało nieprzyjacielskie gniazdo zadymione i zajęte. Z piwnic, w których się wszędzie następowało na granaty leżące jak węgiel, wynieśliśmy ośmiu ciężko rannych Polaków. Przy zajęciu budynków stwierdzono i zabrano jako jeńców trzydziestu ośmiu urzędników pocztowych oraz zdobyto trzy ręczne karabiny maszynowe, jeden rewolwer bębenkowy, czterdzieści cztery pełne i trzynaście pustych magazynków do ręcznych karabinów maszynowych, jeden worek amunicji do karabinów i pistoletów, sto pięćdziesiąt granatów, dwie petardy i broń ręczną. Jeden z żołnierzy opisał działania w Tczewie. Zostałem ranny pierwszego dnia wojny pod Tczewem. Zostałem trafiony w plecy. Natychmiast zostałem przetransportowany do szpitala w Gdańsku, a później samochodem do Berlina. Tam byłem operowany przez doktora Sauerbucha. Po